Alex i tajemnicza stacja kosmiczna. Daleko, daleko w kosmosie, gdzie gwiazdy świecą jaśniej niż na Ziemi, leżała opuszczona stacja kosmiczna. Nikt nie wiedział, kto ją zbudował, ani dlaczego została porzucona. Jednak pewnego dnia młody astronauta o imieniu Alex, który miał zaledwie 6 lat, wyruszył na misję, by odkryć jej sekrety. Alex był odważnym chłopcem, choć czasami czuł się niepewnie i bał się nowych rzeczy. Często mówił nie lub nie wiem, kiedy ktoś prosił go o coś nowego. Ale teraz, w obliczu wielkiej przygody, wiedział, że musi pokonać swoje lęki. Gdy Alex wylądował na stacji kosmicznej, poczuł się malutki w obliczu ogromnych, metalowych korytarzy. Wszystko było ciche, a jedynym dźwiękiem było jego własne serce, bijące szybciej niż zwykle. Muszę być odważny, pomyślał, i odkryć, co kryje ta stacja. Wędrując po stacji, Alex spotkał małego robota o imieniu Zip. Zip był starym, ale wciąż działającym robotem, który strzegł tajemnic stacji. Cześć, Alex, powiedział Zip. Potrzebuję twojej pomocy, aby odkryć, co się tutaj wydarzyło. Tajemniczy korytarz. Alex i Zip wędrowali razem po stacji, odkrywając różne pomieszczenia pełne starych urządzeń i zapomnianych przedmiotów. W jednym z korytarzy znaleźli drzwi z napisem Sekretne laboratorium. Drzwi były zamknięte, a obok nich leżał klucz. Alex poczuł, że jego serce bije jeszcze szybciej. Czy powinienem otworzyć te drzwi? Zapytał Zipa. Tak, Alex, musisz to zrobić, abyśmy mogli odkryć prawdę, odpowiedział Zip. Wewnątrz laboratorium. Wewnątrz laboratorium panował półmrok. Alex i Zip zobaczyli mnóstwo dziwnych maszyn i komputerów. Na środku pomieszczenia stał wielki ekran, na którym wyświetlały się różne obrazy. Alex poczuł się przytłoczony, ale wiedział, że musi kontynuować. Nagle ekran zaczął migotać i pojawiła się postać w białym kombinezonie kosmicznym. Witaj, Alex, powiedziała postać. Jestem kapitan Stella. Ta stacja była kiedyś naszym domem, ale musieliśmy ją opuścić z powodu awarii systemów. Potrzebujemy twojej pomocy, aby ją naprawić i przywrócić do życia. Alex poczuł, że jego lęki wracają. Ale ja nie wiem, jak to zrobić, powiedział cicho.
Nie martw się, Alex, odpowiedziała kapitan Stella. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz. Zaufaj sobie i współpracuj z Zippem. Razem możecie to zrobić. Alex wziął głęboki oddech i spojrzał na Zipa. Dobrze, spróbujemy, powiedział z determinacją. Alex i Zip zaczęli pracować nad naprawą systemów stacji. Było to trudne zadanie, pełne wyzwań i niespodzianek. Czasami Alex czuł się zniechęcony i chciał się poddać, ale Zip zawsze go wspierał i zachęcał do dalszej pracy. Kiedy naprawili ostatni system, stacja zaczęła ożywać. Światła zapaliły się, a maszyny zaczęły działać. Alex poczuł ogromną radość i dumę. Zrobiliśmy to! Krzyknął z radością. Kapitan Stella pojawiła się ponownie na ekranie. Dziękuję, Alex. Dzięki tobie stacja znów jest bezpieczna. Teraz możesz wrócić na Ziemię jako bohater. Alex uśmiechnął się szeroko. Wiedział, że pokonał swoje lęki i nauczył się, jak ważna jest współpraca i zaufanie do siebie. Wrócił na Ziemię z nowymi przyjaciółmi i wielkim poczuciem osiągnięcia. Po powrocie na Ziemię Alex często myślał o swojej przygodzie. Zrozumiał, że choć czasami czuł się niepewnie i bał się nowych rzeczy, to zawsze warto próbować i nie poddawać się. Wiedział, że może pokonać każde wyzwanie, jeśli tylko uwierzy w siebie i będzie współpracować z innymi. Alex stał się odważniejszy i bardziej pewny siebie. Wiedział, że zawsze może liczyć na swoich przyjaciół i że razem mogą pokonać każde wyzwanie. Jego przygoda na tajemniczej stacji kosmicznej nauczyła go, że warto być odważnym i nie bać się nowych rzeczy. I tak Alex żył długo i szczęśliwie, zawsze gotowy na kolejne przygody, które czekały na niego w kosmosie i na Ziemi.